Coraz większą popularnością cieszą się odnawialne źródła energii. Przyspieszenie rozwoju O Z E mogą spowodować konkretne pieniądze, jakie na ten cel przeznacza Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Program Prosument już ruszył, ale...
Samo hasło prosument bardziej straszy niż, niż pomaga. I tutaj y, znaleźliśmy miejsce dla nas jako Planergii, żeby przełożyć to na ludzki język.
Ludzie nie mają bladego pojęcia nie tylko o programie, ale nie mają również pojęcia o tym, co znaczy słowo prosument. Więc myślę sobie, że rola mediów tutaj jest ogromna, zarówno jeśli chodzi o biuro prasowe samego Narodowego Funduszu, jak i mediów w ogóle, żeby potencjalnych Kowalskich, którzy chcą budować sobie dom, za, zainteresować słowem prosument, co się pod tym kryje i jaką kasę można wziąć.
Edukację trzeba zacząć od podstaw.
Kto to jest prosument?
Prosument? Konsument chyba. <laughs> Nie, prosument to nie wiem.
Prosument? To nie wiem. Prosument.
Z niczym się nie kojarzy?
Prosument. To konsument, albo co prosi o men. <laughs> Nie wiem, prosument.
Coś z konsumentem dodatnie, dodatnie jakieś oddziaływanie na konsumenta. Pro, w kierunku konsumenta.
No nie wiem, może mi mąż pomoże, ja nie wiem.
Dobra, zapytamy męża. Kto to jest prosument?
Proszę powtórzyć.
Kto to jest prosument?
Nie mam takiej orientacji.
Nawet na pikniku poświęconym nowym technologiom i energooszczędności, a więc związanym z tematem, trudno było uzyskać konkretną odpowiedź.
To jest chyba taka energia rozdzielona na poszczególne domy, coś takiego, coś w tym rodzaju, nie?
O mój Boże, nie wiem.
A z czym się kojarzy?
Prosument, z jakąś firmą pewnie, z ekologią, coś takiego.
Niestety nie odpowiem, nie wiem, przykro mi, ale może pan mi powiedzieć, chętnie się dowiem.
Jeśli brakuje podstawowych informacji, to po co uruchamia się program pod nazwą Prosument?
Chyba to jest specyfika instytucji naszych, <laughs> że zaczyna się od strony tej formalnej, natomiast zapomina się o tych klientach i osobach, które z, ty, z tym, z tego będą korzystać, które są na końcu. Sam termin i sposób wprowadzenia jest bardzo typowy dla funkcjonowania urzędów.
Jak?
Prosument.
Nie wiem.
Podczas naszej sondy udało nam się znaleźć tylko jedną osobę, która bez wahania odpowiedziała na pytanie, kim jest prosument.
Prosument to jest ta osoba, która w ramach własnego budynku jest w stanie wytwarzać i prąd, i ciepło, i sama go konsumować. To jest e, największe wyzwanie przyszłości nie tylko dla Polski, ale dla świata, gdzie My będziemy wytwarzać w ogóle pojęcie energii w ramach obiektów, w których żyjemy, mieszkamy i pracujemy.
Teraz trzeba z tą informacją dotrzeć do szerokiego grona odbiorców.
Podstawy pozwalające zrozumieć samą ideę energetyki prosumenckiej są proste. Nie jest, to nie, to nie jest coś trudnego. Jest produkcja energii na własny użytek i jednocześnie jej konsumpcja w, za, w znacznej mierze, a nadwyżki odprowadzane do sieci, więc sama idea nie jest trudna. Trudny może być, trudny może być dobór odpowiednich technologii, natomiast kluczowa sprawa to wykorzystanie rzetelnych firm. I to już trzeba po-, powierzyć specjalistom, czyli dobór technologii po stronie specjalistów, a wiedza podstawowa po stronie obywatela, po stronie mieszkańca.
Informacji w internecie jest coraz więcej, ale które z nich są rzetelne i wiarygodne? Aby pomóc internautom, portal planergia kropka p l stworzył bazę wiedzy dostępną bezpłatnie dla każdego. Wejdź i zobacz, jak zostać prosumentem. w w w kropka planergia kropka p l.